Cześć, z tej strony Leno z kanału Twój Informatyk. Dzisiaj pokażę Wam świetną alternatywę dla TeamViewera, program Remotly. To rozwiązanie, które nie tylko jest darmowe do użytku komercyjnego, ale też działa szybciej i nowocześniej. Jeśli zajmujecie się pomocą zdalną, wsparciem I T albo po prostu chcecie połączyć swój komputer, telefon lub tablet z innym urządzeniem, ten materiał jest dla Was. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału. Umożliwi to docierać do szerszego grona odbiorców i lepiej rozwijać mój kanał. TeamViewer to program, który większość z nas zna, ale jeśli używacie go komercyjnie, to wiecie, że licencje są drogie, a darmowa wersja może być używana tylko do celów prywatnych. W dodatku w ostatnich latach wiele osób skarży się na ograniczenia połączeń i komunikaty o zastosowaniu komercyjnym. Dlatego coraz więcej użytkowników szuka alternatywy, która jest tańsza, szybsza i pozbawiona takich ograniczeń. Remotly to aplikacja stworzona przez polski zespół i co ważne, posiada darmową wersję na Windowsa siedem, osiem jeden, dziesięć i jedenaście oraz na Androida pięć lub nowszego, bez ograniczeń czasowych czy komercyjnych. To już ogromna różnica w porównaniu do TeamViewera. Remotly możesz używać zarówno do połączeń z własnymi urządzeniami, na przykład laptopem w domu, jak i z urządzeniami innych osób, idealne rozwiązanie dla informatyków, serwisantów i działów wsparcia I T. Dodatkowo na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku pojawią się wersje przeznaczone na macOS oraz iOS. Program wykorzystuje najnowszą technologię przesyłania obrazu, a nie zrzuty ekranu jak TeamViewer. Remotly korzysta z kodeków H E V C i H dwieście sześćdziesiąt cztery, a wkrótce planowane jest również wprowadzenie kodeka A V jeden, które zapewniają płynny obraz nawet w cztery K przy stu dwudziestu F P S-ach z minimalnym opóźnieniem i bez nadmiernego obciążania procesora czy karty graficznej. Dzięki temu możesz spokojnie pracować, grać czy wspierać innych, nawet na słabszym sprzęcie. Remotly sprawdzi się w wielu sytuacjach. Uzyskiwanie zdalnego dostępu do swoich urządzeń, pomoc techniczna dla innych, zdalne granie w wysokiej jakości, zarządzanie plikami i aplikacjami z dowolnego miejsca na świecie. Co wyróżnia Remotly na tle TeamViewera? Darmowa wersja na Windowsa i Androida, bez limitu czasu i bez restrykcji tylko do użytku domowego, z czterema gigabajtami darmowego transferu przez chmurę, nowoczesna technologia streamowania, obraz przesyłany z karty graficznej, a nie przez zrzuty ekranu, obsługa H D R, dziesięć bit, sto dwadzieścia F P S w cztery K oraz dwieście czterdzieści F P S w tysiąc osiemdziesiąt p, minimalna latencja, idealna nawet przy grach, brak jednoczesnego obciążania procesora i karty graficznej, komputer nie traci wydajności, możliwość postawienia własnego serwera Relay Server, pełna zgodność z RODO i większe bezpieczeństwo. Elastyczny model subskrypcji, płacisz tylko wtedy, gdy naprawdę korzystasz z programu. Remotly bardzo mocno stawia na bezpieczeństwo. Wszystkie dane, obraz, dźwięk, mysz, klawiatura i mikrofon są szyfrowane standardem T L S jeden dwa lub jeden trzy, R S A cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć oraz A S dwieście pięćdziesiąt sześć end-to-end. Kod połączenia jest ukryty, dopóki nie zdecydujesz się go ujawnić, a jednym kliknięciem możesz go zmienić lub wysłać zaproszenie e-mailem. Remotly wykorzystuje R S A cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć i A S dwieście pięćdziesiąt sześć do wymiany kluczy. To poziom zabezpieczeń spotykany w profesjonalnych systemach korporacyjnych. Dla pracowników zdalnych Remotly oferuje funkcję Connect Anywhere, która umożliwia łączenie się z komputerem z dowolnego miejsca na świecie, korzystając z globalnej sieci serwerów. Nawet przy wyższym opóźnieniu połączenia Remotly utrzymuje stabilność i niskie zużycie energii. Idealne, jeśli często pracujesz z laptopa lub telefonu w podróży. Zdalny dostęp zawsze wiąże się z ryzykiem, ale Remotly zapewnia pełną ochronę przed hakerami i cyberprzestępcami. Masz gwarancję, że Twoje pliki, w tym dokumenty, hasła czy pliki finansowe, są bezpieczne i zgodne z przepisami RODO. Możesz używać swojego I D, aby się połączyć, a jednym kliknięciem natychmiast je zmienić i unieważnić wszystkie aktywne sesje. Dla fanów gier Remotly ma coś specjalnego. Możesz streamować gry z P C na telefon w cztery K H D R i nawet do dwustu czterdziestu klatek na sekundę w tysiąc osiemdziesiąt p. Możesz zaprosić znajomych do wspólnej rozgrywki, streamować bezpośrednio na YouTubie, a także łączyć się z komputerami działającymi na Windows siedem. Dzięki nielimitowanym połączeniom peer-to-peer opóźnienia są praktycznie zerowe, więc gra się płynnie, jakby wszystko działało lokalnie. Przejdźmy teraz do konfiguracji Remotly. Jest ona naprawdę prosta i zajmuje tylko kilka minut. Na początek wchodzimy na oficjalną stronę Remotly. Link znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Wystarczy pobrać aplikację odpowiednią dla swojego systemu operacyjnego. Po pobraniu instalujemy program, jak każdą inną aplikację. Uruchamiamy go i logujemy się na swoje konto Remotly. Po zainstalowaniu zobaczycie, że interfejs jest bardzo przejrzysty i intuicyjny, nawet początkujący użytkownicy bez problemu odnajdą się w menu. Aby umożliwić zdalny dostęp do swojego komputera, wystarczy skopiować i udostępnić I D połączenia. Można je też wygodnie wysłać e-mailem lub przekazać w inny sposób osobie, która ma się połączyć. Teraz pokażę, jak połączyć się z komputerem za pomocą telefonu. Cały proces jest równie prosty i zajmuje dosłownie chwilę. Na swoim smartfonie otwórz sklep Play i wyszukaj aplikację Remotly. Po zainstalowaniu uruchom ją i zaloguj się na to samo konto, którego używasz na komputerze. Na ekranie zobaczysz listę swoich urządzeń, wystarczy, że wybierzesz komputer, z którym chcesz się połączyć. Jeśli nie pojawił się automatycznie, możesz też wpisać kod połączenia ręcznie. Kiedy wszystko jest gotowe, kliknij połącz, po chwili uzyskasz pełną kontrolę nad swoim komputerem bezpośrednio z telefonu. Gotowe. Możesz teraz sterować komputerem, instalować oprogramowanie, przesyłać pliki, a nawet grać w gry P C z poziomu smartfona.
Remotly daje naprawdę ogromne możliwości. Od prostego dostępu do pulpitu, po zdalne granie wymagające tytuły, a to wszystko z poziomu jednej aplikacji. Teraz pokażę Wam, jak wygląda rozgrywka z P C na moim telefonie. W ustawieniach można dobrać schemat kontroli gier do rodzaju gry, na przykład Action, Gamepad, Racing, R T S, Tanks, F P S albo stworzyć własny layout od zera. Obraz jest ostry, płynny i bez żadnych lagów. Czułem się, jakbym grał lokalnie. Zero opóźnień i żadnych spadków jakości grafiki. Podsumowując, Remotly to nie tylko darmowa alternatywa dla TeamViewera, ale przede wszystkim nowoczesne narzędzie do zdalnego dostępu, które łączy w sobie szybkość, bezpieczeństwo i elastyczność. Interfejs jest prosty, połączenia są stabilne, a jakość obrazu i niskie opóźnienia robią ogromne wrażenie zarówno na komputerze, jak i na smartfonie z Androidem. Dla użytkowników domowych Remotly oferuje trzy elastyczne plany: darmowy, premium i ultimate, a w przypadku licencji komercyjnej są to odpowiednio Pro, Premium oraz Ultimate Enterprise. Już bezpłatna wersja zapewnia wiele możliwości, dlatego naprawdę warto ją wypróbować. Oferta została zaprojektowana z myślą o wygodzie, możesz subskrybować wybrany pakiet z miesiąca na miesiąc, bez konieczności wykupywania drogiej licencji rocznej z góry. Płacisz tylko wtedy, gdy faktycznie korzystasz z usługi. Dzięki temu rozwiązaniu łatwo dopasujesz plan do swoich potrzeb. W miesiącach większego obciążenia możesz rozszerzyć subskrypcję, a w okresach spokojniejszych ograniczyć ją do minimum. Zmiana planu jest możliwa w dowolnym momencie. Szybko, prosto i bez zobowiązań. W planie komercyjnym każdy użytkownik może prowadzić połączenie jednocześnie. Dla porównania w TeamViewerze, mimo wykupienia licencji dla piętnastu użytkowników, tylko jeden z nich może w tym samym czasie nawiązać połączenie. Jeśli chcecie przetestować program, link znajdziecie w opisie filmu. I to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wideo Ci się podobało, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, jakie masz doświadczenia z pomocą zdalną i czy testowałeś już Remotly. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał, zostań naszym patronem i pomóż nam tworzyć jeszcze lepsze treści. Link znajdziesz w opisie. Zapraszam również do oglądania innych filmów na naszym kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszam do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale.